Dzień doberek, piękną sobotę.
Cześć. Cześć.
Witam Was.
Pewnie spytasz, co robimy.
Dokładnie.
No co, zrobiliśmy Marcinowi, w ogóle poznajcie Marcina. Marcin jest naszym pacjentem. Zrobiliśmy badanie ACT, czyli to najnowsze badanie, które personalizuje jeszcze zrozumienie mowy w hałasie. Badanie jest bardzo proste na podstawie audiogramu. Natomiast jeszcze dzisiaj wykonaliśmy REM, czyli zupełnie zindywidualizowaliśmy jego potrzeby. Natomiast jeszcze oczywiście każde wszystkie kolejne wizyty są wdrażane, bo to nie jest tak, że dzisiaj pewnie będzie idealnie, aczkolwiek zrobiliśmy bardzo dużo już, jeżeli chodzi o ustawienia aparatów. Myślę, że u Marcina pojawi się troszeczkę poprawa z prawej strony, natomiast mamy trochę kłopot z połączeniem telefonu Android. Mimo że Marcin ma najnowsze aparaty, to jednak pojawia się kłopot komunikacji z samym telefonem poprzez Connect Clipa, czyli poprzez urządzenie, które łączy aparaty bezpośrednio z telefonem. Jest ok, natomiast sygnał i tak dalej jest w porządku, ale będziemy nad tym pracować, będziemy to regulować i ustawiać. Także Marcin pewnie może dzisiaj sobie jechać już do domu, bo ma mnóstwo pracy, tak jak my, a będziemy się dalej spotykać. Także za pewnie 2 tygodnie, 3 spotkamy się i jeszcze doprecyzujemy pewne ustawienia. Także zapraszamy do NANOMED, poczuj radość słyszenia.